Niech Twoją jedyną troską jest staranie się, by trwać w Bożej obecności, w obecności Boga. Tak jak święty Wawrzyniec mówi: porzuciłem wszystkie moje praktyki pobożnościowe i modlitwy, które nie są obowiązkowe, i zajmuję się jedynie tym, aby zawsze trwać w tej świętej obecności, w której utrzymuję się przez prostą uwagę i przez ogólne miłosne spojrzenie na Boga, które mógłbym nazwać aktualną obecnością Boga, albo żeby lepiej to wyrazić, rozmową milczącą i tajemną duszy z Bogiem, która jakby nigdy się nie kończy. Chodzi o trwanie w Bożej obecności i w pogodzie ducha. Uwierz, że dla Ciebie też jest to możliwe, ponieważ wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy, jeszcze bardziej dla tego, kto ma nadzieję, a jeszcze bardziej dla tego, kto miłuje, a jeszcze bardziej dla tego, kto praktykuje te trzy cnoty i trwa w nich. Zwracaj zawsze uwagę na Boga i Jego chwałę we wszystkim, co robisz, co mówisz i czego się podejmujesz. Niech celem, do którego dążysz, będzie bycie najdoskonalszym czcicielem Boga w tym życiu, tak jak mamy nadzieję być nimi przez całą wieczność. Najświętsza praktyka, najpowszechniejsza i najbardziej potrzebna w życiu duchowym to obecność Boga. To jest upodobać sobie Jego boskie towarzystwo i przyzwyczaić się do Niego, mówiąc pokornie i rozmawiając z Nim czule w każdym czasie, w każdej chwili, bez reguły i miary, zwłaszcza w czasie pokus, zmartwień, oschłości, odrazy, a nawet niewierności i grzechów. Trzeba stale się przykładać do tego, aby nasze działania, wszystkie bez różnicy, były sposobem na przestawanie z Bogiem. Jednakże ma ono być niewystudiowane, lecz jakby wypływać z czystości i prostoty serca. Trzeba podejmować wszystkie nasze działania z powagą i umiarem, bez porywczości i pośpiechu, które cechują ducha zagubionego. Trzeba pracować powoli, spokojnie i z miłością do Boga. Prosić Go o przyjęcie naszej pracy, a przez tę ciągłą uwagę skierowaną ku Bogu Poskramiamy całą ciemność i ona nie istnieje. Powinniśmy podczas pracy i innych działań, w czasie lektury i pisania, nawet i duchowego, co więcej, w czasie zewnętrznych aktów pobożności i odmawianych na głos modlitw, zostawić krótką chwilę, najczęściej jak możemy, na adorację Boga w głębi naszego serca, kosztować Go, choćby przelotnie i jakby ukradkiem, ponieważ wiecie, że Bóg jest obecny przed wami podczas waszych działań, że jest też w głębi i w centrum waszej istoty, waszej duszy. Dlaczegoż zatem nie porzucić przynajmniej od czasu do czasu waszych zewnętrznych zajęć, a nawet waszych modlitw słownych, aby adorować Go wewnętrznie, chwalić Go, prosić Go, ofiarować Mu wasze serce i dziękować Mu. Cóż może być bardziej miłe Bogu niż porzucenie w ten sposób tysiące razy w ciągu dnia wszystkich stworzeń, aby się wycofać i adorować Go w swoim wnętrzu. Chociażby przez chwilę cieszyć się Stworzycielem. Od czasu do czasu więc porzucaj świat zewnętrzny, aby adorować Boga w swoim wnętrzu i radować się w pokoju przez chwilę Jego obecnością. A wszystkie te adoracje powinny się dokonywać przez wiarę w przekonaniu, że naprawdę Bóg jest w naszych sercach, że trzeba Go adorować, kochać i służyć Mu w duchu i w prawdzie, i że widzi wszystko, co się dzieje i co się stanie w nas i we wszystkich stworzeniach, że jest On niezależny od wszystkiego i że jest tym, od którego zależą wszystkie stworzenia, że jest nieskończony we wszelkiego rodzaju swojej doskonałości. Jesteśmy Mu winni zgodnie ze sprawiedliwością wszystkie nasze myśli, nasze słowa i nasze działania. Przyjrzyjmy się, czy to czynimy. Musimy uciekać się do Boga z całym zaufaniem podczas walki, trwać mocno w obecności Jego boskiego majestatu, adorować Go pokornie, przedstawiać Mu naszą nędzę i nasze słabości, prosić Go z miłością o pomoc Jego łaski.
Jak czcić Boga? Bóg jest duchem, trzeba więc adorować Go w duchu i w prawdzie, to znaczy przez pokorną i prawdziwą adorację ducha w głębi i centrum naszej duszy. Tylko Bóg może widzieć tę adorację, którą możemy powtarzać tak często, że w końcu stanie się czymś naturalnym. A Bóg będzie jakby jednością z naszą duszą, a nasza dusza jednością z Bogiem. Praktyka pozwala to dostrzec. Rozmyślaj o tym, kim On jest, to znaczy, że jest nieskończenie doskonały, nieskończenie godzien czci, nieskończenie daleki od wszelkiej ciemności czy zła. Wołaj do Niego często: mój Boże, kocham Cię z całego serca. Niech Twoja dusza stanie się jak dziecko, nic nie wiedząca. Niech będzie łagodna, uciszona, uduchowiona, pełna szacunku, pokorna, kochająca i bardzo prosta. Unoś duszę i nakłaniaj ją do miłowania Boga, adorowania Go, a nawet całowania z czułością, której nie można wyrazić i którą jedynie doświadczenie może pozwolić nam pojąć. Boża obecność jest przylgnięciem naszego ducha do Boga. Jest też spojrzeniem ogólnym i miłosnym na Boga, wspomnieniem Boga w ciągu dnia. Uwaga zwrócona ku Bogu, milcząca rozmowa z Bogiem, zaufanie Bogu. Poprzez działania i poprzez częste uświadamianie sobie w duchu Bożej obecności ukształtuje się w tobie zwyczaj w taki sposób, że natychmiast po uwolnieniu się od swych zewnętrznych zajęć, a nawet gdy będziesz w nich głęboko zanurzona, najwyższa część Twojego ducha lub najwyższa część Twojej duszy będzie unosić się bez żadnych zabiegów z jego strony i będzie pozostawać jakby zawieszona i uważnie wpatrzona w Boga ponad wszystkimi rzeczami.
jako w swoje centrum i miejsce odpoczynku. Będziesz żyła, jakby na świecie był tylko Bóg i ty. Będziesz rozmawiała z Bogiem wszędzie, prosiła Go o to, czego potrzebujesz i cieszyła się bez przerwy na mnóstwo sposobów u Jego boku. Jest jednak stosowne wiedzieć, że ta rozmowa z Bogiem dokonuje się w głębi i centrum duszy. To tam dusza przemawia do Boga serdecznie, zawsze z wielkim i głębokim pokojem, którym dusza cieszy się w Bogu. Człowiek byłby nawet zaskoczony, jeśli wiedziałby to, co dusza mówi czasami do Boga, który znajduje tak wielkie upodobanie w tych rozmowach, że pozwala jej na wszystko, byle tylko chciała zawsze trwać przy nim i w swej głębi. A jakby obawiając się, żeby nie zwróciła się ku stworzeniu, ku światu, troszczy się o to, aby dostarczać jej wszystkiego, czego może zapragnąć. Tak, że często znajduje w samej sobie bardzo pożywny i bardzo delikatny dla niej pokarm, chociaż nigdy go nie pragnęła ani nie zabiegała o niego w żaden sposób ze swej strony, wyrażając jedynie zgodę. Boża obecność jest zatem życiem i pokarmem duszy i można ją osiągnąć dzięki łasce Pana. A oto sposoby jej osiągnięcia. Pierwszym środkiem jest wielka czystość życia. Drugim wielka wierność wobec praktykowania tej obecności i wobec wewnętrznego spojrzenia Bożego w sobie, którą należy zawsze spełniać łagodnie i pokornie i z miłością, nie dając się uwieść żadnemu wzburzeniu lub niepokojowi. Trzeba szczególnie zatroszczyć się, aby to spojrzenie wewnętrzne, chociaż przez chwilę, poprzedzało wasze zewnętrzne działania, żeby od czasu do czasu im towarzyszyło i żebyście je wszystkie nim kończyli, ponieważ potrzeba czasu i wiele pracy, aby opanować tę praktykę, wobec tego nie należy się zniechęcać, gdy ktoś jeszcze nie jest w niej biegły, ponieważ do uformowania się nawyku potrzeba nieco trudu. Gdy jednak się już uformuje, wszystko wykonuje się z przyjemnością.
Czyż nie jest słusznym, aby serce, które zapewnia życie i które panuje nad innymi częściami ciała, było pierwsze i ostatnie w miłowaniu i adorowaniu Boga, aby było na początku i na końcu naszych działań duchowych i cielesnych oraz generalnie we wszystkich przejawach życia? W tej to przestrzeni powinniśmy troszczyć się o wyrobienie tego spojrzenia wewnętrznego, co należy czynić, jak mówiłem, bez przymusu i bez namiętności, aby uczynić je bardziej prostym. Nie będzie czymś niestosownych dla tych, którzy zaczynają tę praktykę, wypowiedzieć w swym wnętrzu kilka słów, na przykład: Mój Boże, należę cała do Ciebie. Boże miłości, kocham Cię z całego serca. Panie, ukształtuj mnie według serca swego. Czy inne słowa, które miłość natychmiast im podpowie. Powinni oni jednak uważać, aby ich duch nie zbłądził, aby nie zwrócił się znów ku stworzeniu i powinni go przywiązywać do Boga samego, żeby duch naciskany i ponaglany przez wolę zmuszony był przestawać z Bogiem. Ta Boża obecność, wiernie praktykowana, potajemnie wywołuje w duszy cudowne efekty, ściąga na nią obfitość łask Pana i niepostrzeżenie wiedzie ją ku temu prostemu spojrzeniu, ku miłosnemu widzeniu Boga wszędzie obecnego, które jest najświętszym, najtrwalszym, najprostszym i najskuteczniejszym sposobem modlitwy. Pierwszą korzyścią, jaką dusza czerpie z Bożej obecności, jest to, że wiara staje się bardziej żywa i intensywniej przejawia się we wszystkich okolicznościach naszego życia, w szczególności w naszych potrzebach i w nieuniknionych kontaktach ze stworzeniami. Ponieważ dusza przyzwyczajona przez to ćwiczenie do praktykowania wiary, przez proste wspomnienie widzi i czuje Boga obecnego, wzywa Go z łatwością, skutecznie i otrzymuje to, czego potrzebuje. Można powiedzieć, że jest w tym coś przybliżającego do stanu błogosławionych.
Można powiedzieć, że jest w tym coś przybliżającego do stanu błogosławionych i im większe czyni postępy, tym żywsza staje się jej wiara i w końcu jest tak bardzo przenikająca, że można niemal powiedzieć: już więcej nie wierzę, lecz widzę i doświadczam. Praktyka Bożej Obecności umacnia nas w nadziei. Nasza nadzieja rośnie stosownie z naszą wiedzą. W miarę jak nasza wiara wnika przez to święte ćwiczenie w tajniki bóstwa, w miarę odkrywania w Bogu piękna, nieskończenie przerastającego nie tylko piękno ciał, które widzimy na ziemi, lecz również piękno najdoskonalszych dusz i piękno aniołów. Nasza nadzieja rośnie i się umacnia, a wielkość tego dobra, którym chce się cieszyć i które w pewien sposób smakuje, utwierdza ją i podtrzymuje. Praktyka ta pali ją ogniem świętej miłości. Bóg, który jest ogniem pochłaniającym, obraca w proch to, co może mu być przeciwne. A dusza w ten sposób spalana może żyć już tylko w obecności swego Boga, obecności, która wywołuje w jej sercu święty zapach, zapał, uświęcony pośpiech i gwałtowne pragnienie, by ujrzeć tego Boga umiłowanego, znanego, któremu służą i którego czczą wszelkie stworzenia. Przez Bożą obecność i przez wewnętrzne spojrzenie dusza zaprzyjaźnia się z Bogiem w ten sposób, że przeżywa niemal całe swoje życie na nieustannych aktach miłości, adoracji, skruchy, zaufania, dziękczynienia, prośbach i wszystkich innych najwspanialszych cnotach. A czasami nawet staje się tylko jednym aktem, albowiem dusza nieustannie praktykuje tę Bożą obecność samoistnie.